Siemaneczko. My się bierzemy za resztę tych balkonów. Mam już ten paski docięte. To sobie uciąłem na dwadzieścia centymetrów, bo piętnaście tu nam brakuje. Ale tak trochę mało, bo tu jest druga łata przybita z góry, opór. W sumie mogło być na dwadzieścia pięć ucięte, ale szkoda było płyty. Po drugie, będzie fajnie tu breszką podłożyć, żeby wyrwać. No i deski już mamy z tego płyty O S B. Pocięte na wysokość balkonu na dwadzieścia centymetrów. Żeby to tutaj przypasowało wszystko z kształtką, nie? Sobie tu łapiemy od środka. No i tu mamy ten lusten. Pusty, pusty. No klinuję ci, nie? To puste miejsce to jest przerwa między balkonami tutaj na metr. W sumie no mogłoby być lane razem, jedna balustrada, a tak to dwie osobno, no ale w sumie to jak będzie do, do kąta, to będzie stabilniejsza, nie? No, druga strona też obita. Po śniadaniu się bierzemy za burty. Tu będzie można zbroić. Dobra, później się włączymy. No i tą stronę mamy. To jest wypust na dwadzieścia centymetrów, tak jak elewacja. Boki mam zrobione. No tylko wiadomo, zrobić złączkę. Tu zrobić złączkę. No i damy jeszcze później zastrzały, żeby nam to się nie, beton nie rozepchnął na zewnątrz, nie? No to jest tylko korytko, także tu w całości żelbet i, i ta przestrzeń metrowa zostanie między balkonami. Także tam też kończymy drugą stronę. I, i, i będziemy mogli się brać w końcu za, za zbrojenie tego wszystkiego, więc leżą tak porzucane, tylko teraz wszystko połapać, poustawiać, e, fajki porobić, poskręcać to do kupy. Takie niewymiarowe te balkony, bo to ani płyta, no bo to metr czterdzieści szerokie, no to znaczy no może tutaj i tak będę łączył te brzegi, no ale mówię, takie kowanie schody mam tak samo sto trzydzieści, jakby chyba nie mogło być sto dwadzieścia pięć, by chyba płyta bezodpadowo wyszła na stopnie czy coś, nie? No ale co zrobić? No ale że sobie poskręcam to i te boki i to będzie finito z grubsza. Robić więcej, kręcić dolną siatkę. Później figury pogiąć na górną siatkę.
Na przykład mam po sto pięćdziesiąt do gięcia różnych figur, także będzie co robić. Kupiłem tam jakąś nową giętarkę. Troszkę masywniejszą od mojej. Moja zresztą już zużyta. No tam już trochę coś leży pocięte, różne długości, tu krótsze. Tam jeszcze ósemki, jeszcze krótsze do docięcia ósemki. Także no się chować w cieniu i giąć. Na razie jest dobrze, bo przy strop, który tam się schowałem pod balkonem, jest cały dzień cień. To można sobie rzeźbić. A reszta się będzie smażyła u góry. Nie no, wszyscy się będziemy smażyć u góry. Zaczyna grzać. Wczoraj zacierałem taką posadzkę na gładko pod garaż osiem na sześć. Kurde, pół, po, pół posadzki było w cieniu przez cały dzień, no do jedenastej w nocy nie chciało wysnąć. Masakra. Dobra, idę chłopaki, bierę się.